W 25. kolejce czwartej Ligi Lubelskiej Powiślak Końskowola na swoim boisku podejmował drużynę Orląt Łuków.
I witam Państwa bardzo serdecznie na meczu 25.
Przed meczem było wiadomo, że zawodnicy z Łukowa przyjechali grać o życie, bo w tabeli zajmowali 13.
kolejki czwartej Ligi Lubelskiej pomiędzy Powiślakiem Końskowola a Orlętami Łuków.
miejsce i od strefy spadkowej dzielił ich jeden punkt.
Przed tygodniem drużyna z Łukowa przegrała u siebie 0-1 z Polesiem Końsk, natomiast drużyna Powiślaka wygrała swój wyjazdowy mecz 3-1 z MKS-em Ryki.
W poprzedniej kolejce Orlęta przegrały u siebie z Polesiem 0-1, natomiast Powiślak wygrał na wyjeździe z MKS-em Ryki 1-3. A tak przedstawiają się wyjściowe jedenastki.
Goście dzisiejszy mecz rozpoczną w następującym składzie. W bramce z numerem 1 Daniel Fic, 6 Jakub Bulak, 7 Sebastian Sowisz, 8 kapitan zespołu Krzysztof Kierych, 9 Adrian Siemieniuk, 5 Michał Purzycki, 11 Szymon Łukasz.
Od pierwszych minut zawodnicy z Łukowa grali z dużym zaangażowaniem. Powiślak też próbował. Ta akcja z początku spotkania pokazuje dużą determinację zawodników z Łukowa. Ładną akcję Powiślaka zapoczątkował Koprucha. Dośrodkowanie nie dociera na jego głowę, próbuje jeszcze Marcin Gil, ale nie udaje mu się odzyskać piłki. Po tej akcji kontrę przeprowadzają Orlęta. Na prawej Michał Purzycki zgrywa do Adriana Siemieniuka, oddaje do Michała Skwarka, a ten decyduje się na strzał. Nie mógł on zaskoczyć Bickiego. Faulowany Damian Koprucha. Brzydki faul, ale sędzia tylko upomina. Nic z tego dośrodkowania nie wyszło. Determinacja zawodników z Łukowa. To sprawia, że w szeregach Powiślaka panuje duża niedokładność. Daleką piłkę zagrywa Sebastian Matuszewski. Świetnie przyjmuje ją Sebastian Sowisz i pięknym strzałem pokonuje bramkarza gospodarzy. W 16. minucie Orlęta wychodzą na prowadzenie. Złe rozegranie stałego fragmentu gry. Nie sięga piłki Szymon Łukasiewicz. Próba zagrania do Oskara Leszczyńskiego, ale podanie niedokładne. Ale jest rzut rożny dla Powiślaka. Kombinacyjne rozegranie, ale strzał zablokowany.
Piłka po tym rzucie wolnym dociera do Patryka Grzegorczyka. Na posterunku jednak bramkarz z drużyny z Łukowa. W pierwszej połowie dużo walki i nerwowości. Damian Koprucha szybko zagrywa do Macieja Pięty. Strzał i broni Daniel Fic. Rzut rożny, strzela z główki Kazubski obok słupka. Przechwytują zawodnicy z Łukowa. Piękny strzał Adriana Siemieniuka, broni Bicki. Siemieniuk bije rzut rożny, w doskonałej pozycji znalazł się Sebastian Matuszewski. Pudło. Żółta kartka za ten faul dla Roberta Kazubskiego. Składna akcja Powiślaka rozpoczyna Marcin Gil. Piłkę do Oskara Leszczyńskiego podaje Maciej Pięta. Strzał bardzo niedokładny. Orlęta Łuków w natarciu. Piłkę otrzymuje Adrian Siemieniuk. Jest przed polem karnym, ale obrona zostawia mu dużo miejsca, a zawodnik z numerem 9 wykorzystuje to i strzela piękną bramkę. W 31 minucie Orlęta wygrywają już z Powiślakiem 2-0. Przy prowadzeniu gości dużo nerwowości na boisku. Maciej Pięta otrzymuje żółtą kartkę. Akcje Powiślaka zbyt słabe. Błąd bramkarza gości, rzut rożny. Po tym dośrodkowaniu żaden z zawodników Powiślaka nie dochodzi do piłki. Kazubski dośrodkowuje, ale niedokładnie i wybija bramkarz. Do piłki dochodzi jeszcze Leszczyński, faul Dudkowskiego na bramkarzu. Prawą stroną atakują zawodnicy z Łukowa. Dobre dośrodkowanie i minimalnie mija się z piłką Adrian Siemieniuk. W doliczonym czasie gry atak przeprowadzają zawodnicy gości. Dużo miejsca ma Szymon Łukasiewicz i mamy bramkę 3-0. Tak kończy się pierwsza połowa. Zobaczmy jeszcze powtórkę.
Trzy zmiany w drużynie Powiślaka. Wchodzi Mateusz Kamola za Oskara Leszczyńskiego, Walerii Nikiczuk za Michała Łukaszuka i Mateusz Murat za Wiktora Bogusza.
I mamy początek drugiej połowy. Dla przypomnienia drużyna Powiślaka przegrywa do przerwy z Orlętami Łuków 3-0. Mamy również potrójną.
Drużyna gospodarzy chciała jak najszybciej zacząć odrabiać straty. Dużo fauli i brzydkiej gry. Przy piłce Koprucha chce zagrać do Macieja Pięty, on chyba faulowany, akcja nie jest przerwana w doskonałej pozycji. Walerii Nikiciuk i w 50. minucie Powiślak strzela pierwszą bramkę. Orlęta 3, Powiślak 1. Powiślak chce pójść za ciosem. Kazubski podaje, Koprucha oddaje i strzela Walery Nikiczuk. Prawo za decyzję, ale strzał bardzo niedokładny. Stałe fragmenty gry nie są w tym meczu atutem Powiślaka. Strzał Nikiczuka, ale był spalony. Na prawej stronie Michał Skwarek mija Mateusza Murata i zgrywa do środka, ale Bicki uprzedził Szymona Łukasiewicza. Dużo przypadkowości w tej akcji. Próbuje strzelać Dudkowski. Strzał zablokowany. Nikiczuk zdaniem sędziego nie jest faulowany. Kolejna akcja Powiślaka, ale nic z niej nie wyszło. Michał Skwarek na prawej, Mateusz Kamola nie daje rady. Skwarek strzela niecelnie. W drugiej połowie gospodarze stwarzają więcej akcji, ale brakuje dokładności i wykończenia. Łukasiewicz, kolejna akcja po tej stronie boiska. Michał Skwarek dogrywa do środka, ale Robert Kazubski wybija. Do kontry wychodzą gospodarze. Nikiczuk w dobrej sytuacji, ale strzał niecelny. Dobra akcja gości, broni Bicki, dobija Krzysztof Kierych, ale piłka mija bramkę. Składna akcja zawodników z Łukowa. Adrian Siemieniuk do Łukasiewicza. Jest bramkarz, ale jeszcze Michał Skwarek.
Źle wybija piłkę Mateusz Kamola pod nogi Sebastiana Sowisza. Dośrodkowanie, nie sięga Łukasiewicz, ale piłka trafia pod nogi Adriana Czerskiego, próbuje wybić Krzysztofek i jest bramka. 83. minuta i 4-1. Powiślak Końskowola ma 3 bramki do odrobienia, jest to bardzo mało realne. Próbują jeszcze goście, piłka nad bramką, ale strzał groźny. Doliczony czas gry i jedna z ostatnich akcji Powiślaka. Podaje Marcin Gil, a Maciej Pięta z pierwszej piłki oddaje celny strzał. Jest bramka. Wynik tego meczu nie uległ już zmianie. Orlęta Łuków zasłużenie wygrywają 4-2 i nadal mają szansę utrzymać się w czwartej lidze.
I mamy